Żółtym Gollob, Jakub Jamróg w kasku niebieskim, który wygrał swój pierwszy wyścig, i w kasku białym Adrian
Cyfer.
Cyfer. Nieruchomo już pod taśmą startową. Siódmy wyścig dnia przy prowadzeniu Tarnowian 21-15. Sędzia drużyny prosi tutaj kogo? No właśnie, tak się zastanawiałem, co oznaczają ruchy Marka Wojaczka. Już teraz mogą podjeżdżać pod taśmę startową zawodnicy jeszcze raz.
Być może któryś z zawodników, Rafale, stał za daleko od taśmy startowej. To też regulamin przecież precyzuje.
A ja myślałem, że to jest jakaś uwaga do kierownika drużyny tarnowskiej, Krzysztofa Orła. Już wszystko w porządku. Hancock, Gollob, Jamróg i Adrian Cyfer. Taśma w górę. Greg Hancock z pierwszego pola zamyka Tomasza Golloba. Wykorzystuje także to zamknięcie Tomasza Golloba Jakub Jamróg. Gollob wynosi się szeroko, tam szukając optymalnej ścieżki do nabrania prędkości. W tej chwili jest trzeci, Jamróg pierwszy, za nim Hancock. Gollob będzie tutaj szalał, ależ będzie tutaj niesamowita jazda i niesamowite mijanki. Zamyka stawkę Cyfer. Gollob jest trzeci, ale teraz ścina do krawężnika. Już poradził sobie z Gregiem Hancockiem. No ale Hancock na pewno będzie łatwo tutaj tych dwóch punktów nie odda. Już z powrotem jest drugi. Prowadzi Jamróg. Oglądacie, co się za nim dzieje. A za nim byli mistrzowie świata toczą niesamowity bój o drugą pozycję. Jamróg do przodu ucieka, obejrzał się jeszcze raz. Hancock jakby uspokoił sytuację, jakby obrał optymalną ścieżkę jazdy. Wiedzą Tarnowianie wyjechać no przynajmniej parą, żeby nie pozwolić Gollobowi gdzieś tam slalomem ominąć ich i zdobyć trzech punktów. Wydaje się, że Gollob będzie musiał tutaj przełknąć gorycz porażki. Jamróg drugi start i drugie zwycięstwo, zanim Hancock, który do końca będzie musiał odpierać ataki Golloba. Gollob o pół koła przegrywa drugą pozycję z Gregiem Hancockiem. Zaskakujące rozstrzygnięcia i bohater numer jeden tego spotkania. Bez wątpienia Jakub Jamróg. Dwa starty, dwa zwycięstwa i teraz z Gregiem Hancockiem wygrywa wyścig podwójnie, 5-1, a więc odpowiedź tarnowskich jaskółek jest natychmiastowa i znów ta przewaga w tym meczu wzrasta do punktów 10, a w dwumeczu do punktów 5.
Bardzo dobry start pary tarnowskiej. Tu już Tomasz Gollob zamknięty, no i Jakub Jamróg po zewnętrznej napędzony. Tutaj bardzo ciekawa była rywalizacja Grega Hancocka z Tomaszem Gollobem. Greg Hancock z jednej strony no widział, że ma młodszego kolegę przed sobą, z drugiej strony zaraz za nim jechał Tomasz Gollob. Tam była taka sytuacja, że przejściowo wydawało się, że Tomasz Gollob jest już drugi, jest przed Gregiem Hancockiem, no ale nakrył go jak czapką gruszki Greg Hancock. O, tutaj wydawało się, że jedzie za szeroko. No i popatrzmy, zdecydowane jednak zwycięstwo